Żydzi zaczęli od tego strzału zaczęli sami strzelać. I nowy przełom, jaki nastąpił, to był taki, że Żydzi zastrzelili pewnego porucznika Wojska Polskiego. Znamy tylko jego imię, dlatego że wypadł żołnierz do tych żołnierzy, którzy otaczali budynek już żydowski i krzyczał: nasz porucznik zamordowany przez Żydów. I wtedy nastąpił pewien przełom. To jest charakterystyczne zresztą dla wyszkolenia armii, może wszystkich, ale w szczególności armii komunistycznych, że jeśli wojsko jest nawet neutralne, ale zginie jeden człowiek, to stają w jego obronie. I tu właśnie wyniesiono tego nieszczęśnika na ten, on tu leżał na tym podwóreczku.
Na podwórzu.
Za chwilę zabito następnego, Żydzi zabili następnego oficera, tu jest niejasne, bo wszyscy chodzili w zielonych mundurach. To był oficer. Raczej to nie był członek wywiadu, tylko raczej to był członek albo z tego pułku czwartego lub drugiej dywizji, albo to był członek ochrony tych ochrony budynku, bo to była bardzo liczna grupa, która została tam sprowadzona. Jeszcze jeden Żyd miał połączenie telefoniczne, dzwoni do radzieckiego, właściwie do komendanta całych Kielc, bo tam był taki sztab specjalny, który miał czuwać nad bezpieczeństwem Kielc, a jego zwierzchnikiem był ten Rosjanin. I on mówi, co się dzieje, jacyś ludzie napadli w mundurach polskich i tak dalej, co to znaczy, prosimy o pomoc, armię radziecką. I tak, w ogromnym raporcie, który nam udostępniono, kiedy pisaliśmy tę książkę, to w tym raporcie było jedno ważne zdanie. To było słowa odpowiedzi tego dowódcy sowieckiego. Nic nie możemy zrobić, bo w tej chwili nie mamy mundurów polskich w naszej jednostce. Kto je włożył i gdzie był, nie wiemy.
Jednak ci żołnierze, którzy, no, można powiedzieć, że walczyli z Żydami, nie okazywali zbyt wielkiej odwagi. Także nastąpiła jakby równowaga sił w pewnym momencie i prawdopodobnie dowódca całej akcji, major Sobczyński, wezwał posiłki. I zjawiło się KBW. To było to KBW, które to była tak zwana zaporówka, bo to jest bardzo ciekawa rzecz, bo w Armii Radzieckiej były dwie możliwości, a później w armii PRL. Albo zginiesz z ręki wroga, albo my cię zastrzelimy, jeśli nie będziesz chciał walczyć. Więc zaporówka to była grupa, która szła za armią i wyłapywała dezerterów, wystrzeliwała ich najzwyczajniej, względnie jeśli to byli oficerowie, czy jacyś partorgowie, czy jacyś tam, to ich oddawała pod sąd i tam ich skazywano i zabijano. Więc zaporówka była niesłychanie groźną, świetnie zorganizowaną grupą. Zaporówka nadeszła ku ulicy Planty, jak już pokazywałem ulicę Sienkiewicza, to nadeszła, może to będzie wygodniej nawet, o, tu mamy tę Sienkiewicza ulicę, o, i ci szli tu, idzie się w dół.
Na tej większej, tak?
I charakterystyczne było, że ci ludzie, ta grupa KBW szła trójkami. To była pewnego rodzaju forma sowiecka organizacji kolumny wojskowej. I w każdym razie pierwszy szereg był uzbrojony w ręczne karabiny maszynowe typu Diktariew. I kiedy zbliżali się do rogu ulicy, zdjęli te Diktariewy i to już było na tyle blisko, że mogli obłożyć ogniem tutaj z tego rogu okna żydowskie. No i później, kiedy już to wszystko się skończyło, to nastąpił natychmiastowy remont tego budynku i te dziury po pociskach za czymś zalepiono, jakąś zaprawą czy cementem. Oczywiście krew pousuwali i tak dalej. I znowu nastąpiła obustronna strzelanina. Trzeba dodać, że Gdyby jakikolwiek cywil znajdował się w tym obszarze, a trzeba powiedzieć, że ulica Planty dlatego była tak szeroko narysowana, żeby można było sobie wyobrazić, że tam jakiś tłum się mógł zmieścić.
Spójrzmy na ten większy, na ten bardziej ogólny plan.
Tak, tak. No więc właśnie tutaj jest ta ulica Planty, to jest taka cieniusieńka, taka, przepraszam, Sienkiewicza jest taka cieniusieńka, a Planty bardzo szerokie, że niby tam się tłum mieścił. Więc w rzeczywistości było tak, że wszyscy słyszeli strzały.
Tak.
I teraz znowu tu przejdziemy, że tu mamy Sienkiewicza, przez środek ulicy Planty biegnie, wtedy to była rzeczka Silnica, dziś to jest rodzaj takiego kanału i tu był mały mostek.
Spójrzmy na...
Więc na mostku zbierali się widzowie i tu gdzieś do tego punktu, do wejścia na ulicę Planty patrzyli, co się dzieje. W chwili, kiedy wybuchała silna strzelanina, wszyscy rzucali się do ucieczki. W chwili, kiedy to się uspokajało, wracali. I tak to było wiele godzin trwało. I na tym właśnie mostku był jeden, jedyny człowiek, który wśród porwanych z tłumu lub nawet z domów wyciągniętych przez UB nie został zamordowany później w toku rozstrzeliwań po tak zwanym procesie kieleckim. Ale do tego później powrócę, bo to jest ostatnia część.
Bardzo szczegółowo pan nam przedstawia to, co się wydarzyło w Kielcach. Czy możemy już dzisiaj odpowiedzieć na pytanie, czy można nazwać te wydarzenia prowokacją?
Nie. Dlatego, że temu dziecku nie udało się nikogo, i tym milicjantom nie dało się sprowokować.